Błędy, przez które możesz nie zdać matury part 4, czyli ostatnia część z błędów maturalnych typowych, jakie zdarza wam się robić. Jeszcze udało mi się jednak coś tam wymyśleć i tak zastanowić się, gdzie rzeczywiście najczęściej jakieś te błędy robicie. Także mam nadzieję, że żadnych tych błędów z żadnej z tych części, jakie widzieliście, nie zrobicie na swojej maturze i będzie normalnie matura na 100%. Możecie napisać hashtag w komentarzu, jeżeli chcecie mieć szczęście na swojej maturze. <laughs> Nie wiem, czy ktoś w to uwierzy, ale może zadziała.
A po co mi ta matma?
No dobrze, i takim pierwszym błędem, o którym sobie pomyślałem, który jeszcze wiem, że z jakiegoś powodu się zdarza, więc jeszcze żebyśmy sobie to ułożyli na pewno, to jest sytuacja, kiedy macie równanie tego typu, że jest 1 druga x na przykład, minus 3 równa się 1 druga x razy 5 dodać 1. Takie coś macie w zadaniu jakimś do zrobienia, no i pewnie większość z was chciałaby to pomnożyć przez 2, żeby się pozbyć tych naszych mianowników, tak? No i nagle zaczynacie to sobie mnożyć i piszecie, że tak, że tu będzie x, ok, to będzie minus 6, no bo razy 2, to będzie x, to będzie razy 10 i to będzie dodać 2. No i to już wam powiem, że będzie I co tu się stało źle?
Źle.
No stało się źle to, że skąd ta dziesiątka się tu wzięła? Tu nadal powinna być piątka przecież, tak? Bo jeżeli mnożycie obustronnie równanie przez jakąś liczbę, to każdy składnik, można powiedzieć, musicie wymnożyć przez tą liczbę. Mam na myśli, że odejmowanie to też dodawanie, czyli jak jest a minus b, no to przecież to jest to samo, co a dodać minus b, więc nazwijmy sobie, że tu jest składnik a i składnik minus b. Myślę, że tak się możemy umówić, tak będę o tym mówić, dobra? No czyli dla mnie, jak widzę a minus b, to to jest składnik a i to jest składnik minus b, tak? Z tego powodu. Czyli każdy składnik po obu stronach musicie pomnożyć. Czyli co mamy tu składnikiem? 1 druga x to jest składnik, minus 3 to jest składnik, natomiast to nie jest 1 druga x, tutaj nie jest składnikiem. 1 druga x razy 5 to jest nasz składnik, bo to tak naprawdę jest 5 drugich x, jak wymnożycie, nie? To nie są dwie rzeczy. I to jest nasz składnik. Czyli rzeczywiście 1 druga x razy 2 dostaniemy x, minus 3 razy 2 dostaniemy minus 6. 1 druga x razy 5 to będzie x razy 5, no bo dwójka się z tym mianownikiem skróci, 1 razy 2 to będzie 2. W ten sposób to powinniśmy zrobić. Także nie, że tą piątkę też wymnażacie przez 2 z jakiegoś powodu, nie, bo to są czynniki. Wynik takiego mnożenia, można powiedzieć, jest jednym składnikiem. Tak, tak proponuję sobie to wyobrażać. No i tutaj teraz, no to oczywiście możemy to dokończyć. Czyli tu mamy x minus 6 równa się 5x dodać 2, czyli na tą stronę, nie, no to na tą stronę przerzucimy, a to na tą stronę, czyli minus 6 minus 2 minus 8, 5x minus x to będzie 4x, dzielimy na 4, czyli x równy minus 2. To będzie dobrze zrobione. Także uważajcie na mnożenie obustronnie, bo wiem, że z jakiegoś powodu zdarzają się takie dziwne właśnie błędy przy takich sytuacjach. Lecimy dalej. Dobra, druga sytuacja.
Druga sytuacja, no uznałem, że coś takiego sobie zrobimy. Mamy minus x kwadrat plus 3x minus 2 równa się 0, czyli takie typowe równanie kwadratowe do rozwiązania, no to na podstawie na pewno delta, czyli liczycie sobie deltę b kwadrat, czyli 3 kwadrat, minus 4ac, czyli minus 4 razy minus 1 razy minus 2, tak, tu nie zapominajcie, że są aż 3 minusy, czyli w takim razie tu będzie 9, minusy dadzą minus 4 razy 2, 8, czyli delta równa 1, czyli pierwiastek z delty będzie równy 1. No to nasze x1 będzie minus b, czyli minus 3, minus pierwiastek z delty minus 1 przez 2 równa się minus 4 na 2 minus 2, a tutaj x2 będzie równe minus 3, minus 3 dodać 1, podzielić na 2, minus 3 plus 1 to będzie minus 2, minus 2 na 2 to będzie minus 1. No i co?
No i jest źle.
No i teraz dlaczego źle? Bo taki odruch, ja mam wrażenie, że jest zawsze odruch, tak? Pamiętajcie, że tutaj w tych wzorach na x1, x2 to jest minus b, minus bądź plus pierwiastek z delty przez, ale 2, ale przez 2a. Tu jest a w mianowniku, nie sama dwójka. Ja wiem, że bardzo często jest jedynka przy x kwadrat, ale nie zawsze. Czyli 2 razy a u nas to nie będzie 2, czyli tu będzie minus 2, tu będzie minus 2, czyli tu się zrobi plus 2, a tu się zrobi plus 1. Czyli nie zapominajcie o tym, żebyście tak odruchowo po prostu nie wstawiali dwójki w mianownik, tak? Tu jak jest jakaś inna liczba, 2, 3, to zazwyczaj pamiętacie. Ale mam wrażenie, że jak tu stoi tylko minus, to jakoś tak go nie widzicie w ogóle i wstawiacie po prostu jedynkę jako a, tak? No może nawet nie do delty, tak? Do delty raczej nie, ale tu już później w pośpiechu w mianowniku w tych x-ach często się zdarza, że właśnie nagle a dobra na 2, ale 2a, nie 2. To tak a propos. Dobra, lecimy dalej. Trzeci błąd, jaki dla was mam, to jest sytuacja, kiedy dostajecie dwa trójkąty podobne, czyli wiecie, że trójkąt ABC jest podobny do trójkąta DEF, tak? No i wiecie na przykład, że ten bok jest 6, a ten bok jest 12. I jeszcze wiecie, że to jest kąt beta, to też jest kąt beta. No i pytanie jest o coś takiego, jaką częścią pola trójkąta ABC jest pole trójkąta DEF, tak? Czyli stosunek pól tego większego do tego mniejszego. No i tak sobie popatrzycie, no dobra, no to ten DEF, czyli ten do tego, no to tu widać, że jest 12, tam jest 6 i 12 do 6 daje nam 2, no to pola pewnie tak samo, to pole tego będzie dwa razy większe, czyli to będzie równe 2. No i niestety,
To będzie źle.
bo pola działają nie w skali, tylko w skali do kwadratu. To, co tutaj policzyliśmy przed chwilą, to jest skala. A nawet bym powiedział, żeby tu jakoś bardziej zapisać co do czego, to jest skala naszego trójkąta DEF do ABC. Natomiast stosunek pól figur podobnych nie jest w skali, tylko jest w skali do kwadratu. Czyli to będzie równe 2 do kwadratu, czyli 4.
Czyli ponieważ ten bok jest 2 razy dłuższy niż ten, to pole tego zwiększy się 4 razy w stosunku do pola tego. Dlaczego tak działa? No bo zauważcie, że ta wysokość tu jest też 2 razy większa niż ta w takim razie. Wzór na pole, no to jest bok razy wysokość na 2, bok razy wysokość na 2. Ta skala w dwóch miejscach się pojawi do wymnożenia. Dlatego skala do kwadratu będzie. Także pamiętajcie, że pola są w skali do kwadratu. W karcie wzorów również o tym jest. Lecimy dalej. No dobra, czwarta sprawa, wrócimy sobie na chwilę do logarytmów, bo jeszcze gdzieś mi taki przykład wpadł w ręce i w sumie uznałem, że też często źle to robicie w sumie tak na pierwszy rzut. Czyli macie załóżmy pole do policzenia logarytm o podstawie siódemki z 8 przez logarytm o podstawie siódemki z 4. O, takie cudo macie do zrobienia. No i część z was sobie pomyśli, dobra, mogę jakoś skrócić, tu będzie 8, tu będzie 4, tu będzie 2, tu będzie 1, no to nie wiem, logarytm może 7 z 2. No nie, no bez sensu, to jeśli już to przez logarytm o podstawie siódemki z 1, czyli przez 0 powinniście to podzielić, to jeszcze gorzej. Czyli tak nie wolno. No dobra, no to może jeszcze pomyślicie sobie, okej, no to może to będzie logarytm 7, tam było, że jak jest logarytm z dzielenia, to jest odejmowanie logarytmów, no to w drugą stronę pewnie też, czyli że to jest 8 minus 4, czyli logarytm o podstawie siódemki z 4. O.
To też jest źle.
Okej. No to co? To jak to zrobić? No jeszcze część z was pomyśli sobie może, że o, wiem, to by był dobry patent, że same logarytmy się skracają. O, i gitara. Nie ma problemu, 8 przez 4, no to 2, nie? I super ekstra, no tak, no nie,
Też jest źle totalnie, nie?
to tak też nie zadziała. No dobrze, to pytanie, jak to zrobić? No właśnie, jak to zrobić? Tutaj trzeba wykorzystać to, że te liczby się powinny kojarzyć, że mają wspólnego przodka, bo chyba dwójka będzie ich jakąś taką wspólną potęgą, nie? Czyli moglibyśmy zapisać to, że to jest 7, logarytm o podstawie siódemki z 2 do potęgi trzeciej przez logarytm o podstawie siódemki z 2 do potęgi drugiej. I teraz korzystając z własności logarytmów wiemy, że tą liczbę można wyrzucić przed logarytm, tak samo jak tą liczbę, tą potęgę można wyrzucić przed logarytm. Czyli tu dostaniemy 3 logarytmy o podstawie siódemki z 2, o, podzielić przez 2 logarytmy o podstawie siódemki z 2. I ponieważ tu jest mnożenie, to my teraz rzeczywiście możemy sobie ten logarytm z tym skrócić do jedynki. Czyli rozwiązanie takiego logarytmu to są 3 drugie. I to jest poprawne rozwiązanie. Lecimy dalej. No dobra, piąta sprawa dzisiaj, no to znowu trochę powrót do potęg, że mamy minus 2 do potęgi czwartej razy 2 do potęgi dziesiątej i pytanie, ile to jest? No i teraz okej, niektórzy z was powiedzą, dobra, to jest minus 2 do czwartej, no to wiem, ujemna liczba do parzystej potęgi da mi po prostu 2 do czwartej razy 2 do dziesiątej, Mnożenie potęg to dodawanie wykładników, czyli do 14. No i to niestety Dlaczego jest źle?
Będzie źle.
Co jest nie tak? Tak by można było zrobić, gdyby ta minus 2 było w nawiasie. To wtedy rzeczywiście potęgujecie całą minus dwójkę. Natomiast w momencie, kiedy tego nawiasu nie ma, to wy najpierw robicie potęgę, bo to potęga ma pierwszeństwo przed mnożeniem. Ale jakie mnożenie? Przecież tu nie ma mnożenia. Dobra, może sobie uświadommy jedną rzecz. Jeżeli macie minusa, jeżeli jest minus przed jakąś liczbą a, to ten minus to jest nic innego jak minus 1 razy liczba a. To jest to samo. To mamy na myśli. Minus liczba to jest inaczej minus jedynka pomnożona przez tą liczbę. Tu jest ukryte mnożenie. Jego nie widać, ale ono tu jest, ok? Czyli to nasze wyrażenie, które mamy tu, możemy zapisać, że to jest minus 1 razy 2 do potęgi czwartej razy 2 do dziesiątej. I myślę, że wszechświat jest nagle prostszy o wiele, bo rzeczywiście potęga ma pierwszeństwo, więc my nie możemy sobie tego wymnożyć najpierw, bo przecież tu jest potęga, najpierw trzeba to zrobić. Czyli możemy sobie te dwie rzeczy pomnożyć przez siebie, no bo przecież jest przemienność mnożenia, czyli minus jedynkę zostawiamy, z tego będzie 2 do 14. Czyli ogólnie minus 1 razy 2 do 14 to jest minus 2 do 14. O! I to jest poprawny wynik, ok? Ja myślę, że o tym to mało kto wie. Naprawdę patrząc na minus przed czymś, że to jest minus 1 razy, wszystko jest nagle o wiele logiczniejsze i o wiele prostsze, wam powiem. Także nie ma za co. Jeszcze mam kilka takich błędów, no może gdzieś o nich już wspominałem, ale tak uznałem, że na deser przed całą tą maturą na wszelki wypadek sobie jeszcze raz o tym powiemy. Czyli na przykład jak macie x kwadrat równy 25 i napiszecie, że x jest równy 5 w takim razie, no to to jest źle. W sensie, no nie, że źle, tylko brakuje rozwiązania, bo również jeszcze mamy drugie rozwiązanie, x równy minus 5. Mamy dwa rozwiązania. Ogólnie możecie zapamiętać, że jeżeli macie, oczywiście ja to napiszę dla n jako liczba naturalna dodatnia, jeżeli jest x do jakiejś parzystej potęgi równa się jakaś liczba dodatnia, wtedy macie zawsze dwa rozwiązania, czyli albo x jest równy pierwiastkowi stopnia 2n z tej liczby, albo x jest równy minus pierwiastkowi stopnia 2n z tej liczby. Ok? I koniec, kropka. Zawsze są dwa rozwiązania, tak? Czyli nawet jakbyście mieli, nie wiem, x do potęgi dziesiątej równa się 2, to jakie będzie rozwiązanie? X będzie pierwiastkiem dziesiątego stopnia z 2 lub x będzie równy minus pierwiastek dziesiątego stopnia z 2. Dwa rozwiązania. Zawsze. Jeżeli ta liczba jest dodatnia, a potęga jest parzysta, ok? No bo wiemy, że nie ujemna liczba do parzystej potęgi da nam dodatnią, czyli dokładnie to samo, nie? O to chodzi. No dobra, no to teraz wam dam takie coś, że macie x do potęgi trzeciej równa się 8. No i wy teraz napiszecie, dobra, to ja już wiem, x będzie równy 2 lub x będzie równy Minus 2. No i co?
No i będzie znowu źle, bo
To nieparzysta potęga nie działa tak samo. Jeżeli macie nieparzystą potęgę przy x, to jest po prostu jedno rozwiązanie. I tu nie ma w ogóle znaczenia, czy ta liczba jest dodatnia, ujemna, czy jakakolwiek, tak? No bo zauważcie, że minus 2 do trzeciej nie da wam 8. Minus 2 do trzeciej da wam minus 8. A to nie jest to samo. To tak nie działa, nie? Także tu jest jedno rozwiązanie. Też mogę zrobić wam przepis, oczywiście dla n naturalnego, dodatniego, żeby nie było tam nigdzie problemu. No to jeżeli x jest do jakiejś nieparzystej potęgi 2n plus 1 równa się jakaś liczba a i tu a jest totalnie dowolne, a jest dowolną liczbą rzeczywistą w tej sytuacji, tu nie ma problemu, tylko w parzystych jest problem. To x po prostu będzie pierwiastkiem stopnia 2n plus 1 z tej liczby a i tyle. Nic więcej. Jedno rozwiązanie. Ok? Czyli na przykład jakby był x do potęgi 15 równa się 3, to x jest po prostu pierwiastkiem 15 stopnia z trójki. Koniec. Nie ma jeszcze minusa, tak? Bo tu jest nieparzysta potęga. Tu nie ma znaczenia, to by mógł być nawet minus 3, to byłoby pierwiastek z minus 3. Pierwiastek nieparzystego stopnia z ujemnej liczby też nie jest problemem. No i ósmy, ostatni błąd, już taki typowy, o nim to bardzo często powtarzam, ale na deser, tak żebyście na pewno się nie dali złapać. Jeżeli byście mieli minus 3x jest większe od 6, no to co trzeba zrobić? No trzeba by to podzielić obustronnie przez minus 3. No i napiszecie, że x jest większy od 6 przez minus 3, to jest minus 2. No oczywiście zły jest symbol nierówności, bo jeżeli mnożycie lub dzielicie przez ujemną liczbę, to trzeba odwrócić symbol nierówności na przeciwny, czyli poprawnie będzie x mniejszy od minus 2.
tu jest źle.
Tak? Tak samo przy mnożeniu. Jeżeli byście mieli z jakiegoś powodu na przykład taką historię, że byłby, nie wiem, x podzielić przez minus 2 jest większy równy, załóżmy 3 i chcecie to pomnożyć przez minus 2, no to x będzie już mniejszy równy od minus 6. O, i to będzie dobrze. No i to chyba wszystko, co bym miał wam tutaj do powiedzenia. Oczywiście życzę wam matury na 100%. Mam nadzieję, że te wszystkie błędy i maratony, przypominam jeszcze o maratonie dzisiaj o 20. Mam nadzieję, że wszystkie te błędy, które wam pokazałem, których macie nie robić już na swojej maturze, wam pomogą i rzeczywiście trochę więcej tych punktów zdobędziecie niż normalnie byście mogli zdobyć. Oczywiście przypominam, że jest opcja wsparcia kanału poprzez kupienie przysłowiowej kawusi. Zapraszam na Discorda. Pamiętajcie, że również będę rozwiązywać ten arkusz jak najszybciej się da i wstawiać tutaj na kanał, także bądźcie czujni. Trzymam za was kciuki, nie stresujcie się, pójdźcie sobie na spacer, pobiegać, troszkę się odstresować jeszcze przed tą maturą. Będzie na pewno dobrze, później się będziecie śmiać z tego egzaminu. Miłego dnia życzę i do usłyszenia. Nie przemęczajcie się już przed tą maturą.
A po co mi ta matma?